Cześć czołem, Tomasz Migdałek, Birofile, vlog o piwie, kolejne wydanie Piwnych Okazji. Zaczynamy od Biedronki, oferta do 22 czerwca, tutaj zestaw Amber plus szkło 34,99 i zestaw Miłosław Browar Fortuna plus szkło 34,99 również. To propozycje Biedronki. My już przechodzimy do Netto, oferta do 22 czerwca również. Tutaj piwa z browaru Krajan, seria Kujawiak m.in. 4,99, Złote Lwy z Ambera 4,49, Revolta 6,99, Zlaty Bażant 4,49 i wybrane piwa z browaru Kormoran w cenie 4,99 zł za butelkę. Tak to wygląda w Netto. My już przechodzimy do Dino, oferta do 21 czerwca. Tutaj Stary Browar Kościerzyna przy zakupie 3 sztuk 3,19 za sztukę, a oprócz tego świetny koźlak krotoszyński 4,99. To tyle, jeśli chodzi o Dino. My już przechodzimy do Kauflandu, oferta do 22 czerwca. Tutaj browar Nok i bezalkoholowe piwo Zaraz Wracam w cenie 5,99 zł. Wychodzimy z Kauflandu i przechodzimy do Auchan. Oferta do 22 czerwca. Piwa Pewni Dobrego, browar spółdzielczy dla Auchan 7,99. Tutaj mamy też czeskiego lagera za 3,69, staroczeskie zestawy Old Prague 12,99. Dalej mamy lambiki belgijskie za 12,99, Leffe 4,79, Mangozo 8,99, Franziskaner 4,79, 14,96 czteropaki Krombachera i jeszcze mamy też niemieckie lagery. Następnie piwa z serii 1906 5,49, Alhambra 13,99, piwa Toska z Włoch 11,99, Wolfas Engelmann, piwa litewskie 4,99, słowacki Saris 5,49, również słowacki Kelt za 5,99. Tutaj mamy miks zagranicznych i polskich piw regionalnych, ale także kraftowych. Bardzo rozbudowana oferta Auchan. Mamy Jurandy, nasze Jurandy za 3,99, Shark za 10,99, wybrane piwa z browaru Sady 7,99, wybrane piwa z browaru Zakładowego 9,99 za butelkę. Mamy również tańsze nieco piwa z browaru Kingpin, puszki za 10,99, różne rodzaje. To nie koniec. Zestaw Miłosław, 4 piwa, 3 plus 1 gratis, 11,99, zestaw Krombachera ze szkłem 24,99, zestaw Miłosławy ze szkłem 29,99, a później mamy 5-litrowe beczki Krombacher, Benediktiner, Bitburger, Köstritzer, piwo mazurskie i Sulewski w różnych cenach od 52,99 do 75,99. Piwa smakowe także mamy w Auchan. Best Beery, różne warianty 3,79, Perła Miodowa 3,19, Magnusy z Jagiełły za 4,79, piwa smakowe z browaru Bojanowo za 4,99, piwa smakowe z Radugi za 7,99 i piwa z browaru Lubrow w puszkach 9,49 za sztukę. Przechodzimy do Intermarché. Oferta do 22 czerwca. Tutaj Pacific i Mera z Artezana 7,99, Casino Pils z Radugi 5,99, Pils z browaru Trzech Kumpli 7,99, Good Company z Radugi 8,99, również z Radugi, Samurai Rebellion i Very Berry Choco Cake 7,99, a oprócz tego klasyki z browaru Trzech Kumpli, Califia, Misty i Pan i Pani 9,99 za puszkę. To nie koniec, ponieważ przechodzimy jeszcze do Lidla. W Lidlu oferta od 17 czerwca Noszak za 3,49 browar Cieszyn, a potem już mamy browar Bojanowo Quantum Wheat IPA 7,99, dostępny tylko w Lidlu, browar Widawa Lato Czeka lub Shark 9,99, browar Moczy Broda Jack Mango lub Brain Smasher 8,99, browar Inne Beczki Esteban lub Summertime 6,99 za butelkę, browar Marienstadt Californication lub Sour Time 8,99 za butelkę, browar Wrężel Tropical Imperial lub Night City 7,99 za puszkę. Również w puszkach browar Funky Fluid. Tutaj mamy cytrusowego Witbira lub gelato truskawka rabarbar 9,99 i na sam koniec tylko w Lidlu seria Pinta Classics, tym razem klasyczny Witbir z browaru Pinta za 7,99. Drodzy moi, jedno z najbardziej rozbudowanych wydań piwnych okazji w ostatnim czasie. Sporo ofert Intermarché, Lidl i Auchan. Przede wszystkim tutaj warto zwrócić uwagę na propozycje tych sieci handlowych. Mam nadzieję, że coś dla siebie wybierzecie. Tradycyjnie dziękuję za uwagę i tradycyjnie życzę udanych zakupów. Tomasz Migdałek, Birofile, vlog o piwie. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmach i być może również na live'ach. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.